W te bujdy, które opowiadają i Gowinowcy, i Ziobryści, i, i Kaczyński, chyba nie wiem, kto jeszcze może uwierzyć. To jest tak samo jak z tymi ich bzdurami, wiecie, wypuścili wszystkie informacje na miasto o tym, że, że będą likwidowali P A N i powstanie Narodowy Program Kopernikański, przecież ze szczegółami to wypuścili. A teraz wiceminister dementuje, nie ma żadnych takich prac, w ogóle nie ma o czym mówić, to nic, to wszystko kłamstwo, pomówienia, nic takiego nie będzie. Kłamią po prostu w żywe oczy. Wydało się, że to ludzie od ministra Czarnka donieśli na profesora Maksymowicza w, w sprawie tych wydumanych eksperymentów, więc to, to, to naprawdę dobrze wróży tym ich porozumieniom programowym i tym, jak oni tam dalej będą ze sobą się układać. Ta łódka się wywali, tylko pytanie, kiedy się wywali, na to pytanie nie znam odpowiedzi i chyba nikt nie zna. Tylko błagam i proszę jeszcze raz, nie dajcie im się nabrać na to, jak znowu zaczną szastać hajsem, jak zaczną rozrzucać nie swoje pieniądze, jak zaczną rzucać te dukaty, jak książę pan przejeżdżający przez wieś chłopstwu, bo oni nas tak traktują. To znaczy, że jak się nam zatka gęby w pieniędzmi, jak się nam rzuci trochę stu złotówek, to przecież my ich kupimy, bo jesteśmy takimi idiotami, że za pieniądze zrobimy wszystko. Tak traktuje nas rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. Oni dokładnie tak o Polakach myślą. Daj Polakom hajs, to się od ciebie odczepią i niczego więcej nie potrzebują. Oni potrzebują ochrony zdrowia, oni nie potrzebują sprawiedliwych sądów, oni nie potrzebują miejsca Polski w Unii Europejskiej. Polacy to są ludzie, których da się kupić za sto złotych. To jest logika Zjednoczonej Prawicy, to jest logika Gowinowców, Ziobrystów, to jest logika Kaczyńskich. Czy rzeczywiście jesteście w stanie w ten sposób myśleć o sobie? Czy jesteśmy w stanie dłużej znosić jeżdżenie w ten sposób po naszej godności? Bo ja nie myślę o sobie w ten sposób. I założę się, że większość z was, którzy teraz jesteście tutaj na tej transmisji, prawie sześciu tysięcy widzów, też jesteście tego zdania, że jesteśmy za dumnym narodem i za fajnymi ludźmi, wszyscy, żebyśmy się dali kupić za kolejne sto złotych, które łaskawy pan nam rzuci po to, żeby ukraść nam z tyłu wszystko inne.